Dżunglowa ekipa po świecie pomyka. Boga poznajemy, lepsi się stajemy.
W poprzednich odcinkach nasze zwierzaki natrafiły na miejskich kompanów, którzy pomogli im w poszukiwaniach. Czy uda im się spotkać i odbudować balon? Zobaczymy.
Tak, czuję ich. U.
No to świetnie! Świetnie, niesamowicie!
Czuję ich bardzo wyraźnie, ale czuję jeszcze jakiś dodatkowy zapach.
Przepraszam, to ja. Wiecie, emocje, ekscytacja. Nie wszystko mi działa jak należy.
Och, normalnie dżungla, ale to nie to. Czuję inny zapach. To chyba pies. Pies?
To niedobrze. On może nie być taki przyjazny jak ty.
No to tym bardziej, jeżeli my uważamy, że Pimpek jest przyjazny, to w takim razie jak wygląda pies, który jest nieprzyjazny?
<clears throat> Ale ten nasz Pimpek to taki całkiem groźny to on już nie jest. Raczej taki mały pimpuś w nim siedzi.
Już, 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 cisza, cisza. Oby to nie był pies, który ma ze mną na pieńku.
Och,
O, bo inaczej będzie masakra.
Nie martw się. To przynajmniej będzie okazja, żeby się pogodzić.
Ech, ta. Czuję, czuję coraz bardziej wyraźnie.
Czuję, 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 czuję.
O nie, ja to słyszę.
Nie, nie mamy czasu, nie mamy czasu.
Nie mamy czasu.
Ech, zaraz, spokój, spokój. Tu musi zadziałać taktyka.
Taktyka.
Dobrze, to tak, panda, ty biegniesz y, dookoła y, i zajdziesz im y, drogę.
Ja.
A my tutaj wytrzymacie się mnie, przyczaimy się gdzieś, poczekamy aż wejdą, wtedy rzucimy się waszym kumplom na pomoc, a ja zajmę się tym psem. A jak on zacznie uciekać, wtedy panda od, y, odetnie mu drogę ucieczki.
Ale super plan!
Umysł jak brzytwa.
Tylko co to znaczy, że, że ja biegnę dookoła?
To tak, y, musisz iść za tamtym blokiem y, w prawo.
No.
Tam jest śmietnik, y, y, przy nim w lewo, a potem zaraz trzecia uliczka i w prawo. Krzaczory. Wchodzisz w te krzaczory, kluczysz, kluczysz, wybiegasz, potem w lewo, w prawo, w prawo, w lewo. Nie, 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 wróć. Wcześniej jest w lewo, potem w prawo. Nie, na początku jest w prawo, w lewo i potem jest w prawo i jesteś właśnie na tyłach. Biegnij.
Ale, ale, ale może ja jednak bym, wiesz co, zastanawiam się, że to...
Nie, nie, nie ma, nie ma czasu, bo, się, bo są coraz bliżej. Biegnij, biegnij.
Biegnę! No w prawo, w lewo, krzaczory, lewo, prawo, krzaczory.
Dobrze, a wy trzymacie się mnie, tak? I dopiero na mój sygnał wyskakujemy. Idziemy się przyczaić.
Czuję, czuję, czuję.
Jejku, tak po prostu merdasz tym ogonkiem, że te podekscytowanie to i mi się udziela.
E, ty, ty, a, a, a co ty, co ty, że czujesz?
No te wasze zwierzaki czuję.
Tak, tak, tak. Oj, co, co, co jest?
Czekajcie. Czuję coś jeszcze. To chyba, to chyba czuję jakiegoś psa.
Psa?
No i, i, i psa to, to, co, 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 co to znaczy?
No to znaczy, że jest z nimi jakiś pies.
A!
Taki jak ty.
No, pachnie troszkę inaczej, poza tym jesteśmy w trochę niebezpiecznej dzielnicy. Ja myślę, że on może nie być taki miły jak ja.
Ale spokojnie, pamiętajcie, nie traćcie nadziei. Pamiętacie, że ja znam język psi? Zobacz, jak się z tobą dogadałem, że... U, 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 u. Nie?
Wiesz co, Lemurciu, kochany, wiesz, no... Eh, jakby ci to powiedzieć, no to nie jest psi język, wiesz, więc to raczej nic nie da.
A przecież tak, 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 tak po prostu przekonywująca była ta piosenka.
Mówiłem.
I wy nie wiecie, ja wiem, jak rozmawiać z psem, no i co? Co teraz zrobimy?
To, to może zróbmy to, co ja zawsze robię w takich sytuacjach.
O!
Stawimy temu czoła?
Nie! Schowamy się i poczekamy.
No ale po co?
No, poczekamy, aż ten pies sobie pójdzie.
No ale, no ale jak on ich, waszych przyjaciół porwie?
O nie, nigdy w życiu na to się nie zgadzam!
No to, no to słuchajcie, no to ja mam taki pomysł. To schowajmy się, ale tak w różnych miejscach. To ja mam pomysł. Czepiak, ty pobiegniesz dookoła i zajdziesz ich od tyłu. A ja i Lemur y, schowamy się tu, tutaj, tutaj, tutaj. I, i, i jak ja ci powiem, ja wyskoczę i wtedy ty ich złapiesz w tą płachtę.
Tak jest, szefunciu, ale plan!
Jedziemy!
Piąteczka!
To, to, to ja biegnę dookoła.
Dobra, Czepiak, leć, leć, widzimy się za chwilę.
Za chwilę!
Chodź, Lemur, chodź, chodź, musimy się schować.
A chodź, chodź, chodź! Schować!
Ty, stary, jak jesteś taki wielki i odważny, to wyjdź.
Cicho, bo nas usłyszą. Wyjdziemy razem po cichutku.
Dobra, to ja cichutko się zakradnę i na mój znak ty rzucisz na nich tę płachtę. Dobra?
Dobra, dobra, szefunciu!
Cichutko.
Płachta! Mama! Mam ich!
O co tu się dzieje?
Kto zgasił światło?
Ała, moje skrzydło!
Sowa?
Le... Lemur? Wypuść nas!
To my!
Ojej,
To my!
Nie!
Zły pies!
Zły pies!
Zły pies!
Gdzie? Ty jesteś zły pies?
Chyba ty!
To jest Pimpek, on jest okej, pomaga nam.
Masz na imię Pimpek?
A o co ci chodzi? Coś ci się nie podoba w moim imieniu?
Nie, nie, no właśnie super, właśnie osoba, osoba, która ma na imię Pimpek, na pewno nie może być zła.
To jest Pimpek wielki.
Co?
No, no bo przecież taki ktoś, kto ma na imię Pimpek, na pewno jest idealną osobą na przyjaciela.
Ja tam kumpli nie szukam.
Ale wiesz co, kumpli się nie szuka. Yy, kumplem i przyjacielem się jest.
Co? W ogóle, a kim ty jesteś w ogóle?
No kim ona jest? To jest Suzy! Suzy to nam pomogła was odnaleźć normalnie. Pan Bóg ją nam zesłał.
To tak samo jak Pan Bóg zesłał nam na pomoc Pimpka.
O, może już dosyć tych komplementów.
Dokładnie.
Dobra, wy się już y, poznajdowaliście. Y, Ja zrobiłem swoją robotę, więc ja stąd spadam. Ciao.
A, a, a gdzie, gdzie teraz idziesz?
E, To zależy, gdzie idziesz ty, bo ja idę na pewno w przeciwnym kierunku.
Ale jesteś zabawny.
A, ale...
Musimy się zaprzyjaźnić.
Tak, tak, pardon, pardon. Ale nas tu wszystkich nie ma.
Nie.
Dokładnie. Brakuje jeszcze czepiaka i pandy.
Da.
A,
Ale no to my musimy wam jakoś pomóc. No to może, może wrócimy tam do tego balona.
Musimy ich odszukać!
Pimpek.
A nie, nie. Musicie zostać tutaj. Nigdzie się nie szukajcie, bo się znowu pogubicie.
No ale, ale posłuchaj, no.
A, ale, a, a, a jak oni długo tu mają, to tu mają być.
No, mają czekać dopóty, dopóki po prostu tamta reszta tu nie przyjdzie. Zresztą mnie to w ogóle już nie interesuje. Ja stąd spadam.
Ale...
Ale, ale, pardon, pardon.
Po,
A co z balonem? I, gdzie, balon! Gdzie nasz balon?
To też już nie jest moja sprawa.
no ale, ale może tak troszeczkę będzie twoja sprawa, bo pomyśl, jakbyśmy mogli im pomóc, gdybyśmy ich tam zaprowadzili i lemur by naprawił balon.
O.
Jak pra...
No, no, no dobrze, no dobrze, no to mogę jeszcze tam podejść do tego balona z wami.
O! To do balona.
Ale kumpli i przyjaciół ja żadnych nie szukam.
Tak.
Dobrze, dobrze, pójdziemy tylko naprawić balon. Tylko naprawimy balon, nic więcej.
To idziemy.
A my nie, my co robimy, co?
Nie, wy zostajecie!
Tak, wy zostajecie.
Wy zostajecie, wy pilnujecie, a my do balona.
Czekamy.
Tak jest, szybko, naprawimy ten balon.
Naprawimy balona. Tak, gdzie ten balona?
Tam, tam, tamtą stronę.
Do balona.
Ale mamy świetną robotę.
To co, koala, czekamy. To jest odpowiedzialna.
Czekamy, ale co tak będziemy sobie stali? Możemy sobie usiąść, nie?
Oczywiście, oczywiście, że tak. To jest odpowiedzialna robota, słuchaj.
Tak jest.
A ja ci powiem, że jak my byśmy tak siedzieli, ale tak byśmy się położyli
Na pewno nikt by się nie pogniewał.
i byłaby dobra obserwacja, słuchaj.
A, pewnie.
Także wiesz, niczego nie przeoczymy. Dawaj, stary.
Ja to w ogóle jestem świetnym obserwatorem.
Nie, i czekamy.
Potrafię nawet oglądać powieki z drugiej strony. O,
Słuchaj, czekamy.
o ależ ja czuwam, jestem taki wyczuty. Mm, ale czuwam. Mm. Mm.
Ty, oddawaj moich przyjaciół, ty! Ty zostaw ich, ty zły psie!
Au!
Ty!
Au!
A! Czepiak!
Panda!
My wcale nie śpimy, wcale.
Nie, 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 my e, czuwamy!
Tak.
Sowunio!
A, jesteście! A!
Ale gdzie, gdzie jest ten? Gdzie jest lemur i, i, i zwierzaki?
Słuchajcie, tu się tak dużo wydarzyło. Słuchajcie, tu się bardzo dużo wydarzyło. Póki wy żeście chodzili, szukali drogi.
No ale a, a gdzie jest Suzy?
Jaka Suzy? Gdzie jest Pimpek?
Jaki pimpek? A, wiem. Wiem, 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 ale i tak najważniejsze, że jesteśmy wszyscy razem i tego się trzymajmy!
Tak jest.
No tak, racja, ale gdzie jest lemur?
Ale...
A lemur, lemur y, poszedł naprawiać y, ten balon, więc chodźmy razem i pomóżmy mu.
No a co z tymi psami, które nam towarzyszą?
No właśnie, ten Pimpek i Suzy, to co to? Gdzie oni?
Pimpek to jest w ogóle taki fajny gość i Pimpek y, tak trochę się wzbraniał, trochę krzyczał i w ogóle, ale Suzy chyba będzie jego przyjacielem, nie?
Suzy jest super.
I no, Suzy chyba tak.
Czyli, że po prostu, po prostu tak się wzbraniał, ale Pan Bóg wszystko pozałatał, pozałatał i się żeśmy znaleźli.
Chciałem to powiedzieć.
No.
I nawet ci, co się nie szukali, to się znaleźli.
Tak.
Niesamowite.
A?
Naprawdę.
A widzisz? Widzisz? Mówiłam, mówiłam.
Co? Co, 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 co widzisz? Co widzisz znowu?
No, że przecież mówiłam, że jakoś to będzie, a że z Panem Bogiem to zawsze jakieś rozwiązanie się znajdzie.
Tak jest.
Wiesz co, panda? Wiesz co, panda, z tym twoim jakoś to będzie? Wiesz, ile ja tu nerwów miałem przez ciebie? Och!
No i właśnie to, to, to jest ten problem, że ja przecież mówiłam od początku, że jakoś to będzie, więc po co ty się w ogóle denerwujesz? Chodźcie do tego balona.
Właśnie, chodźmy do tego balonu, naprawmy go, bo już na dzisiaj to ja mam dosyć tych przygód.
Bo, bo, bo problemem, problemem jest twoja złość, bo ja mówiłam, że to jakoś będzie.
A, nie słucham ciebie już.
On nie jest zły, on jest niezły. Albo zły.
No i widzicie, skończyło się dobrze, mówiłam, że jakoś to będzie. Udało nam się znaleźć siebie nawzajem.
No ale mogło się tak dobrze nie skończyć.
Ale się skończyło, a wiesz dlaczego? Bo mamy Pana Boga i nawet jak wylądowaliśmy w tych wszystkich złych i trudnych okolicznościach, to Pan Bóg nas krok po kroku przeprowadził, także na nowo mogliśmy się odnaleźć.
No. Tak. Tak.
Ale najważniejsze,
Pan Bóg, Pan Bóg dał nam taki pokój, że jest z nami i nas przeprowadzi.
tak, bo najważniejsze, kiedy jesteśmy w tarapatach, to wiedzieć, kogo się trzymać, a trzymać trzeba się Pana Boga i przyjaciół.